No, znowu mi usiadł. Dobra. O. Mamy tu zaznaczone, gdzie chcemy się udać.
Może zmusić do takiego biegu.
O. Dobra, tutaj jest też nasz punkt. Gdzieś tutaj musimy sobie teraz wejść na dach, żeby wskoczyć w tą dziurę. Wtedy nam się uda? Okej, udało się. A gdzie jest ta dziura teraz? Ona gdzieś tutaj była. Przebiegając od środka, ją gdzieś tu widziałem. O, jest tutaj. Masz delik... O, flaga. No. Drap się. A, dobra.
No, co tam masz?
Nico. Człowiek nie miał żadnych pieniędzy, tylko jakąś tubę. W środku był tylko jakiś papier z tymi bazgrołami.
To nie bazgroły, tylko pismo, litery.
Po co kto wsadza pismo do tuby? Mi to wygląda na marnowanie tuby.
To na pewno ważne. Daj, rzucę na to okiem.
Tak jak pomogłeś ostatnio. Nie dam ci tego ukraść.
Aleś ty mądry. Dobra, radź se sam.
Nie ma tak, w jednym dialogu jedna osoba podkłada głos.
Na twoim miejscu poszedłbym, zanim naprawdę mnie rozzłościsz.
Dobrze, idę. Dobrze, jak to się robiło teraz? Dobra.
Potrzebuję pieniędzy, panie.
Kradzież udana.
Chora i głodna. Nie, proszę, nie.
Ups.
Tylko o parę miedziaków.
Zapłacisz za to, poganinie!
Jakie poganinie? Muzułmaninie. Ale wtedy Kościół katolicki uznawał to za muzułmanizm, za pogaństwo, tak? No siadaj. Ja pierdolę. Przepraszam? Wymsknęło mi się.
Dobra, mapę włączamy, że idziemy do naszej skrytki już. Do biura w sensie.
Ukrywasz się, ale jeszcze wrócisz!
No wrócę, wrócę. Z rozgłosem. Dobra, do kryjówki mamy niedaleko. O, tędy będzie najlepiej skoczyć. Chodźmy na górę. Hop. Nie, nie wyszło. Ale dobra. A pomóżmy.
Śmiesz kraść w mojej obecności! Zapłacisz za to życiem! Odejdź,
I jeszcze drugiego jakby się udało. Byłoby fajnie.
Ochrabanwazi.
Zapłacisz za to głową!
Nie, nie udało się.
To miejsce twej śmierci, poganinie! Upuszczę ci krwi!
Więcej ich tu matka nie miała.
Właśnie kogoś zabił.
Gin, poganinie! Zapłacisz za to, poganinie! Nie masz szans, poddaj się! Ruszcie się!
Dobra.
Chyba powinnam ci podziękować, chociaż nie myśl, że nie poradziłabym sobie sama. Mimo to dobrze się sprawiłeś u mego boku. Zadbam, żeby twoje zasługi zostały odpowiednio nagrodzone.
Hurra.
O rety, jak do tego doszło?
Dobra.
A niech to! Gdzie ten poganin, który jest za to odpowiedzialny?
Nie ma. Uciekł. O, flaga. Chodźmy. Nie lubię takiego zbieractwa, no ale jak jest to przy okazji, czemu nie zebrać, nie? Po drodze. O, udało się. Dobra. O, nie trafiłem w drzwi.
Ach, Altair. Pewien ptaszek powiedział mi, że mnie odwiedzisz.
Al-Mualim zlecił egzekucję Garniera de Naplouse.
Wielkiego mistrza zakonu szpitalników?
Owszem, dowiedziałem się też kiedy i jak uderzyć.
Zatem podziel się wiedzą.
Mieszka i pracuje w zakonnym szpitalu na północny zachód stąd. Chodzą słuchy o okropnościach, jakie mają miejsce w szpitalnych murach. Wygląda na to, że nasz doktor lubi eksperymentować na niewinnych mieszczanach. Większość porwano i sprowadzono z Jerozolimy.
Sprytnie. Wykradając ludzi z innego miasta, nie wzbudza podejrzeń na miejscu.
Ale wracając do rzeczy, jaki masz plan?
Garnier przeważnie przesiaduje w swych komnatach w szpitalu, choć od czasu do czasu wychodzi zbadać pacjentów. Uderzę, gdy wyjdzie na obchód.
Widzę, że to przemyślałeś. Możesz odejść.
Już chyba zakończył się dialog, tak? Dobra, w ogóle chyba ten, co gra właściciela czy zwierzchnika tej siedziby asasynów, składał głos pod Kalksteina chyba. Nie, nie mogę wyjść. Co jest? O, taki myk. Tutaj mamy coś? Szachy chyba. No dobra, chcę stąd wyjść. Lecz nie mogę. Czemu nie mogę stąd wyjść? A, piórko. Nie wziąłem.
Pozbądź się tej skazy z Akki, Altairze. Może w ten sposób usuniesz też swoją. Możesz tu odpocząć, dopóki nie będziesz gotów do misji.
Dobrze, odpoczniemy.
Przewijanie pamięci do późniejszego wydarzenia.
Mhm. Tu jest nasz Garnier. Chodźmy więc tam zatem. Fajnie byłoby go też podejść tak jak poprzedniego, tak od tyłu tym cichym ostrzem i szybko się ulotnić, już pewnie będzie się roiło od straży.
Odwróciliśmy się od Boga i za to nas karze.
O, ale slalom mi wyszedł.
Zesłał hordy niewiernych wojowników, aby stanęli u bram naszych. Ale Pan jest miłosierny i nasze przeszłe winy
Co to mówi? Zwolennik Ryszarda Lwie Serce, czy... O, ładnie się dało. Czy...
Po co ktoś miałby to robić?
Tego, no, Saladyna. Trzecia krucjata to była chyba Ryszarda Lwie Serce, ale nie jestem już pewien. Chociaż się tym kiedyś interesowałem. Hmm.
Ktoś powinien go...
O, pani wybaczy.
Wiedziałem, że w końcu na kogoś wpadnie.
Dobra. Mogę wejść tam na dach. Albo się tu schować w tej grupie. Co ty robisz, koleś? Jakiś świr. Dobra, muszę się tam jakoś dostać.
Pomyślmy, czy mi się tędy uda.
Potrzebuję pieniędzy, panie, jestem biedna, chora i głodna.
Obwarowane tu jest.
Umieram z głodu, potrzebuję paru groszy na jedzenie.
Nie mam. A, tego łucznika.
On właśnie na kogoś wpadł.
Tak.
Ojej!
Padłem. Już wcześniej byłem na tym dachu. A, bo to był punkt obserwacyjny.
To koniec twego życia!
Dobra. To się nie udało, ale ważne, że nie żyje.
Żeby cię...
Tak, inteligencja, o.
Zapłacisz za to głową!
O. Dobra. Hej! A, bo jestem ujawniony, tu jeszcze jest. Dobra. Gdzie jest nasz cel? Jeszcze go nie widzę. Co, on się tu pojawi, czy nie? Hmm. Czerwony, czerwony. To jest ten strażnik zwrócony twarzą, pewnie pod nami też jest, tak? No nie, nie są na czerwono. Ale dobra, tak powinniśmy i zobaczymy, co się stanie.
No. Czemu nie mogę się ruszyć? A, bo jestem ciągle na czymś. Błąd kolejny? Nic nie mogę zrobić. Poprzednio też tak miałem, że musiałem wczytać save'a i na nowo iść. Gdyż nie mogłem się ruszyć, było tak samo zrobione. Poczekajmy chwilę. Zobaczmy, co się wydarzy. Hej, to, to tak jak mówiłem, zrobił się błąd, musiałem na nowo zacząć, ale odkryłem inne przejście w grupce mędrców. Bez problemu tu wszedłem, jak widzicie. I teraz się uda w końcu może.
Nie! Pomocy!
Aha.
Pomocy! Proszę! Musisz mi pomóc!
Mamy zamieszanie.
A! A! A!
Gdzie jest nasz wielki mistrz? O, chyba jest.
Nadchodzi!
Dość, dziecko. Kazałem ci odzyskać pacjenta, nie zabić go. Spokojnie. Wszystko będzie dobrze.
Nie!
Daj rękę.
Nie! Nie dotykaj mnie! Nigdy więcej!
Odrzuć ten strach, jeśli mam ci pomóc.
Pomóc? Tak jak pomogłeś innym? Zabrałeś ich duszę. Widziałem to. Ale nie moją. Nie! Mojej nie zabierzesz! O!
Weź się w garść. Sądzisz, że sprawia mi to przyjemność? Myślisz, że specjalnie zadaję ci ból? Nie pozostawiasz mi wyboru.
Każdemu przychylnemu słowu towarzyszy uderzenie.
No.
To kłamstwa i podstępy. Nie zadowoli się niczym, póki wszyscy mu nie ulegną.
Nie powinieneś był tego robić.
Mhm. Dobrze.
Odstaw go do jego pokoju. Wrócę, gdy zadbam o innych.
Nie zdołacie mnie tu zatrzymać. Znowu ucieknę.
Nie, nie uciekniesz. Łamcie mu nogi. Obie.
He. Biedak.
Aha! Aha!
Tak mi przykro, dziecko. Nie macie nic lepszego do roboty?
Dobrze, jak mam się tam dostać? Od boku? Spróbujmy. Fajnie by było.
Rusza się.
Niewesoła sytuacja. Dobra. Podręczny bierzemy. W sensie ukryte ostrze.
Najgorsze minęło. Nie mam siły. Odpocznij więc, dziecko.
I powolutku pewnie wejdziemy do naszego wielkiego mistrza szpitalników. Przynajmniej wiem, jak wygląda. W poprzednim zleceniu tak nie bardzo. Wiedziałem, jak wygląda nasz cel. Mm-hmm.
I to uczucie, gdy znowu sam.
Nie wiem, jak ci się to udało.
Dobra, jesteśmy już za drzwiami.
Zapewniam cię, to nie łatwe. Z początku bardzo się upierałeś, jak inny.
Ale gdzie jest nasz mistrz?
Ale już po wszystkim. Najgorsze jest za tobą.
Zawdzięczam ci życie. Jestem na twe rozkazy. Dziękuję. Dziękuję za uwolnienie.
Mhm, dobra. Powolutku idziemy.
Dziękuję za to, że mi pozwoliłeś.
Ale mistrza jeszcze nie widzę. Pewnie jest tu, jak wskazuje nam mapka dokładnie. Ech. Że mam podobny strój do wikingów, te ostrza na wierzchu, tak niemile. O, jest nasz mistrz. Dobrze.
Mówią, że możesz już chodzić. Niewiarygodne. To już?
Mhm.
Tyle.
Co mnie atakujesz, świrze? No co za świr. I tylko mnie atakuje. Dobra, udało się. Ucieczka będzie trochę trudna.
Porzuć swe brzemię.
Ach, teraz odpocznę, tak? Wzywa mnie bezkresny sen. Lecz zanim zamknę oczy, muszę wiedzieć jedno. Co stanie się z mymi dziećmi?
Masz na myśli ludzi, których poddałeś swoim okrutnym eksperymentom? Wypuszczę ich, by mogli wrócić do swych domów.
Domów? Jakich domów? Rynsztoków? Samotuzów? Więzień, z których ich wyciągnęliśmy?
Porwałeś tych ludzi wbrew ich woli.
Tak, wbrew tym strzępkom woli, jakie im pozostały. Naprawdę jesteś tak naiwny? Czy zaspokajasz każdą dziecięcą zachciankę? Co zrobisz, gdy dziecko powie, ale chce się bawić ogniem, ojcze? Pozwolisz mu? A, wtedy byłbyś odpowiedzialny za jego rany.
To nie dzieci, lecz mężczyźni i kobiety w sile wieku.
Być może ciałem, lecz nie umysłem. Te właśnie uszkodzenia próbowałem naprawić. Przyznaję, że brak artefaktu, który nam ukradłeś, przyhamował postępy prac. Są jednak zioła, mikstury i ekstrakty. Moi strażnicy są tego dowodem. Byli szaleni, nim znalazłem ich i uwolniłem z okowów ich własnych umysłów. A po mojej śmierci znowu staną się szaleńcami.
Naprawdę uważasz, że im pomagałeś?
Nie uważam tak. Ja to wiem.
No. Ciekawej rzeczy się dowiedzieliśmy, ale teraz przed nami trochę ciężka rzecz. Dobra, jak stąd uciec? Cholera. O kurde. No, ciężko. Dobra. Uciekajmy stąd. No. Tak. Ach, ta adrenalina u mnie swoje robi. <laughs> Co mnie wszyscy gonią? Dobra. Tutaj coś powinno być. Ławka. Dobra. No, w czasie włączymy mapkę. Na biuro. Uciekliśmy? Dobra. Nie. A, to nie jesteśmy podejrzani. I to nam niewiele da teraz. Jako asasyn w stroju.
To oręż naszych wrogów. Nie słuchajcie ich
Dobrze, trochę zajdzie droga w takim razie.
mających was zmylić.
Gdy poczujecie pokusę, idźcie i módlcie się.
Żeby nas nie widzieli, na dach wejść i uciekamy.
Proście Pana o wskazówki. Jeśli serca wasze są czystymi, z pewnością odpowie.
No dobra. Przełączę sobie na ostrze. No jesteśmy już przy kryjówce asasynów, więc... No, ledwo. Ale musimy uciekać z tego miasta. Jak najszybciej. Wiesz, to nie będzie łatwe przebywanie w nim teraz.
Jakieś wieści, Altairze?
Garnier nie żyje.
W takim razie powinieneś wrócić do Masjafu z wieściami o twym sukcesie.
Jest coś jeszcze.
Mów zatem, czy może chcesz, bym czytał w twoich myślach?
Jak sądzisz, czego chciał od tych ludzi? Po co ich przetrzymywał i poddawał takim eksperymentom?
Nie pytać jest twym zadaniem, lecz działać, Altairze. Nie ma znaczenia, co zrobił, ani dlaczego. Ważne, że nie żyje.
Jednak Garnier wydawał się wierzyć, że pomaga tym ludziom.
Czy to właśnie widziałeś?
Nie. Widziałem miejsce, gdzie zamiast leczyć, zadawano ból.
Dlaczego więc o tym rozmawiamy?
Ja nie wiem. Zapomnij, że o tym mówiłem.
Już to zrobiłem.
Dylematy jakieś.
Przewijanie pamięci do późniejszego wydarzenia.
Co mamy tu pojechać właśnie? O nie, sami musimy wrócić. Niestety. Tak, przewijamy, na szczęście.
Odległych przeciwników możesz usunąć, rzucając sztyletami.
Masz dla mnie jakieś wieści, Altairze?
Garnier de Naplouse nie żyje.
Doskonale. Naprawdę nie mogło być lepiej.
A jednak...
O co chodzi?
Ten lekarz upierał się, że jego praca była szlachetna. I przypominam sobie, że ci, którzy mieli być jego jeńcami, zdawali się okazywać mu wdzięczność. Nie wszyscy, ale dość wielu, bym zaczął się zastanawiać, jak udało mu się zmienić wrogów w przyjaciół.
Przywódcy znają sposoby, by zyskać posłuszeństwo. To czyni z nich przywódców. Kiedy słowa zawodzą, uciekają się do pieniędzy. Kiedy i to nie wystarcza, mają w zanadrzu bardziej nikczemne środki, łapówki, groźby i inne oszustwa. Istnieją rośliny, Altairze, zioła z dalekich krain, pod wpływem których człowiek może odejść od zmysłów. Rozkosze, które dają, są tak wielkie, że łatwo stać się nawet ich niewolnikiem.
<laughs> Chyba wiemy, o czym mówi.
Sądzisz więc, że tych ludzi nakarmiono jakimś środkiem? Otruto?
Tak, jeśli naprawdę było tak, jak mówisz.
Zioła to dziwna metoda sprawowania kontroli.
Nasi wrogowie oskarżali mnie o to samo.
Obietnica raju.
Myślą, że to ogród pełen kobiet i cielesnych uciech, że was odurzam jak Garnier swoich ludzi i kuszę hmm. jego obietnicą.
Nie wiedzą, jaka jest prawda.
I tak musi zostać.
Ale gdyby znali prawdę, że pragniemy tylko pokoju.
Wówczas nie budzilibyśmy strachu i nie mielibyśmy nad nimi władzy. Idź, czas byś wrócił do pracy. Zwracam ci kolejny stopień i kolejny element wyposażenia.
Pracy.
Porozmawiamy ponownie, gdy padnie kolejna ofiara.
Dobrze, pewnie sztylety. Poćwiczmy na dziedzińcu.
Co za głupiec!
Oj, widzę, że trochę życie nam wzrosło.
Głupiec chyba postradał zmysły.
A gdzie mam poćwiczyć na dziedzińcu? A, tutaj. Dobra. Poćwiczymy i ruszymy do... Gdzie mamy ruszyć? W razie czego? Już nie pamiętam, to chyba był ten... Damaszek chyba, albo Jerozolima, już nie pamiętam. Chyba Jerozolima.